Jeszcze jeden zestaw zadań związanych z funkcją kwadratową. Informacja do zadań osiem dziesięć. Na rysunku przedstawiony jest fragment paraboli będącej wykresem funkcji kwadratowej f. Wierzchołkiem tej paraboli jest punkt W równy dwa minus cztery, więc mamy tutaj punkt W zaznaczony, ten wierzchołek. Liczby zero i cztery to miejsca zerowe. zero, czyli tutaj, na x oczywiście, czwórka na x to są miejsca zerowe, czyli punkty przecięcia z osią x-ów. I pytanie pierwsze mamy w zadaniu ósmym. Zbiorem wartości funkcji f jest przedział. No to znów podajemy zbiór wartości. Idziemy sobie od dołu, od dołu, od dołu, od dołu. Tu w ogóle nie ma żadnej funkcji naszej. Ona się zaczyna dopiero tutaj w wierzchołku. Współrzędna wierzchołka y to jest minus cztery. Czyli startujemy nasz zbiór wartości od minus czwórki. Gdzie go kończymy? Idziemy do góry, cały czas nasza funkcja trwa. Idziemy jeszcze wyżej, nasza funkcja cały czas trwa i ona tak sobie trwa w nieskończoność. Czyli od czwórki do plus nieskończoności to jest nasz zbiór wartości. Od minus czwórki oczywiście. Odpowiedź C. I teraz zadanie dziewiąte. Największa wartość funkcji w przedziale od jeden do czterech jest równa. Zaznaczmy sobie. W przedziale od jeden do czterech, czyli to są e, xy, wartość, czyli szukamy y. Szukamy największego y w przedziale na x-ach od jeden do czterech. X równy jeden jest tutaj, x równy cztery jest tutaj. Czyli startujemy stąd. Dla x równego jeden wartość naszej funkcji jest minus trzy, a my mamy znaleźć największą. No to popatrzcie, jak idziemy sobie dalej w prawo, no to mamy coraz mniejsze wartości i później tutaj mamy coraz większe. Nasz przedział, w który rozpatrujemy, kończy się na czwórce. I to jest największa wartość, czyli największy y, najwyżej położony punkt z całego tego przedziału. To jest y równy zero, czyli największa wartość jest równa zero. Zadanie dziesiąte. Osią symetrii wykresu funkcji f jest prosta o równaniu. Znów mamy do czynienia z osią symetrii. Wiemy już, że oś symetrii dzieli nam figurę dokładnie na dwie takie same części. Z prawej strony naszej paraboli, z lewej strony naszej paraboli musi być dokładnie to samo. Oś symetrii w funkcji kwadratowej przechodzi dokładnie przez wierzchołek naszej paraboli. I nazywamy takie równanie takiej prostej, pionowej, skoro tutaj zawsze x jest równy dwa, bo zwróćcie uwagę, nie przesuwamy się w prawo ani w lewo na x, skoro mamy prostą pionową, to po prostu zapisujemy równanie takiej prostej jako x równa się dwa. I to jest w naszym przypadku odpowiedź D.